Szanowni zaproszeni goście, w dniu dzisiejszym zebraliśmy się tutaj, aby uczcić jubileusz 120-lecia powołania do życia Ochotniczej Straży Pożarnej w Ogrodzonej oraz chcemy prosić o dokonanie aktu poświęcenia wozu ratowniczo-gaśniczego marki Mercedes Atego. W imieniu własnym i zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Ogrodzonej witam wszystkich zebranych, a w szczególności zaproszonych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością.
Dział baczność. Pododdział równaj prawo. Pododdział baczność. Pododdział spocznij.
Szanowni Państwo, w tej chwili nastąpi złożenie meldunku o gotowości do rozpoczęcia uroczystości. Meldunek złoży dowódca uroczystości na
Druhu prezesie, dowódca uroczystości, naczelnik Szarzent melduje Ochotnicze Straże Pożarne Gminy Dębowiec i zaproszonych jednostek do uroczystego apelu z okazji jubileuszu 120-lecia oraz poświęcenia nowego samochodu pożarniczego Ochotniczej Straży Pożarnej w Ogrodzonej. Dziękuję bardzo.
Z okazji jubileuszu 120-lecia oraz poświęcenia nowego samochodu pożarniczego Ochotniczej Straży Pożarnej w Ogrodzonej flagę państwową podnieść. Pododdział baczność. Pododdział spocznij.
Członek Prezydium Zarządu Oddziału Powiatowego Związku
Uchwałą Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Śląskiego brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali: druh Damian Gawłowski,
Brązowym medalem zasługi dla pożarnictwa. Wystąp.
Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Cieszynie druha Krzysztofa Czakona oraz zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Cieszynie starszego brygadiera Ryszarda Kukuczkę. Karola Dziadka.
Gratuluję doświadczenia, wam gratuluję wyszkolenia i tego, że w każdej chwili jesteście w stanie zostawić wszystko i każdy jeden alarm był dla was szczęśliwie związany ze szczęśliwym powrotem. To jest najważniejsze. Wiem, że wy tam z drugiej strony wam się tam troszkę gorzej stoi niż
Dziękujemy druhowi prezesowi za
Podejmowania wszelkich starań w celu zapewnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Ogrodzonej najlepszego możliwego wsparcia. Na koniec pragnę jeszcze raz podziękować każdemu strażakowi ochotnikowi za ich wyjątkowe poświęcenie i oddanie.
Dla człowieka, który jest w biedzie, który jest w trudnej sytuacji. Jesteście też tymi, na których zawsze można liczyć. I chcę wam za to podziękować. Chcę wam podziękować za waszą chrześcijańską służbę, którą niesiecie. Przyszłość. A wyrazem tej przyszłości jest nowy wóz bojowy, który dzisiaj chcemy poświęcić, aby wam
O zabranie głosu proszę wiceprezesa Rady Gminy Dębowiec, pana Bronisława Brudny.
Szanowne druhny, Są zawsze tam, gdzie ich potrzebują i pomagają z pełnym zaangażowaniem oraz oddaniem. Dziękujemy za Waszą codzienną służbę, bezinteresowne niesienie pomocy, wielu sukcesów, stałego rozwoju, samych dobrych chwil w służbie społeczeństwu, tyle powrotów, ile wyjazdów oraz spełnienia wszystkich planów i powodzenia w życiu osobistym.
Patrona strażaków, który jest dla wszystkich wielkim przykładem służby ofiarnej, a zwłaszcza dla tych, którzy pracują w bardzo trudnych, niebezpiecznych warunkach. Święty Florian był poddawany torturom, skazywano go na okrutne męczarnie. Służba, drodzy strażacy, wiąże się nieraz także, trzeba to powiedzieć otwarcie, z oddaniem życia dla innych, walcząc w ich obronie. Oby nie było takich przypadków tutaj wśród was. Życzymy wam bezpiecznej
Zasługuje na uznanie. Twoja pasja i oddanie w pełnieniu służby dla naszej jednostki jest inspiracją dla nas wszystkich. Nie możemy
Dziękuję. Proszę zakończyć uroczystość zgodnie z ceremoniałem.
Pododdział w prawo, zwrot!
Prawą! Marsz!